Koszty zakupu nieruchomości w Hiszpanii. Jeśli planujesz zakup nieruchomości w Hiszpanii, musisz się z tym liczyć. Bez tego nie podchodź do tematu. Najważniejsza kwestia, że większość ofert publikowanych w internecie, zarówno przez osoby prywatne, jak i deweloperów, jak i agencje nieruchomości, podają z reguły ceny netto. Co to oznacza? Oznacza to to, że na słonecznym wybrzeżu Costa Blanca, Costa Valencia i Costa Calida w Generalitacie Valenciana będziesz musiał doliczyć do każdej ceny publikowanej w internecie dziesięć procent. dziesięć procent podatku I V A na rynku pierwotnym i dziesięć procent podatku I T P na rynku wtórnym. Dodatkowy koszt, który musisz doliczyć do całej transakcji, to półtorej procenta podatku A J D, takiego podatku od dokumentów na rynku właśnie pierwotnym, czyli już mamy na rynku pierwotnym jedenaście i pół procent, na rynku wtórnym mamy dziesięć procent. Dodatkowo musisz pamiętać o tym, że żeby zakończyć proces zakupu nieruchomości, musisz otworzyć konto bankowe, wyrobić numery N I E, uzyskać różnego rodzaju tłumaczenia dokumentów czasami dochodowych, rozdzielności majątkowej i temu podobnych kwestii. Oczywiście to zależnie od sytuacji, koszty te nie powinny w tym przypadku przekroczyć pięćset do tysiąca euro. Stanowi to jakiś procent całej transakcji. Głównymi kosztami, które związane są z obsługą notariusza, wpisami w księgach wieczystych, w różnych rejestrach, są następujące. Notariusz pobiera taksę notarialną z reguły między zero przecinek sześć a jeden procent, ale opłata ta przy wartościach transakcji około dwieście tysięcy euro netto nie powinna przekroczyć tysiąc czterysta euro. Jest oczywiście też maksymalna stawka taksy notarialnej dla wyższych cen, która z reguły nie powinna przekroczyć dwóch tysięcy euro. To też stanowi oczywiście jakiś procent w cenie całej transakcji. Jeśli posiłkujesz się prawnikiem, polskim prawnikiem lub prawnikiem, który ma sprawdzić dokumenty, przeprowadzić proces, to w zależności od tego, jaki będzie zakres jego obowiązków, ta opłata wynosi od pięciuset euro nawet do kilku tysięcy euro, zależnie od zakresu działania prawnika. Dobra wiadomość jest taka, że za agenta, za jego pracę płaci sprzedający lub deweloper. Tak jest zazwyczaj. Nie dotyczy to ofert osób prywatnych, które sprzedają nieruchomości i niektórych transakcji, które mają miejsce w mieście Alicante i w mieście Walencja. My działamy na wybrzeżu Costa Blanca, I z reguły za te czynności od klientów nie pobieramy opłaty, bo pracujemy bezpośrednio z nieruchomościami na rynku pierwotnym, więc płaci nam sprzedający, czyli deweloper, lub mamy oferty na wyłączność, gdzie prowizja też jest należna nam od właściciela nieruchomości. Podsumowując, jeśli kupujesz na rynku wtórnym, do ceny publikowanej w internecie musisz doliczyć dwanaście do dwanastu i pół procent na pokrycie wszelkich podatków, opłat i innych kosztów. Jeśli kupujesz na rynku pierwotnym, czyli od dewelopera, koszt ten rośnie do dwunastu i pół do trzynastu procent, ale to już jest maksymalnie. Inna jest sytuacja, kiedy się kredytujesz. Te koszty są trochę większe i są oczywiście zależne też od banku, ale o tym w następnym odcinku. Chcesz więcej takich informacji? Subskrybuj ten kanał. Hiszpania czeka na Ciebie. Adios!